O! Ach, to musi być ciężkie.
Ojej!
To mi się podoba. Teleopowieści. Dzisiejsza opowieść nosi tytuł
Księżniczka i rzeźbiarz.
Dawno, dawno temu na wyspie Jawa żył sobie pewien król. Nazywał się król Suharto. Miał on piękną córkę imieniem Enda.
O! Witaj, Endo. Naprawdę jesteś piękna.
<laughs> Król Suharto i księżniczka Enda mieszkali we wspaniałym pałacu. Król Suharto był bogaty.
O!
Bardzo bogaty.
Uuu!
Nie był jednak szczęśliwy.
Och, dlaczego?
Nie wiedział, za kogo wydać swoją córkę. Wielu bogatych mężów chciało poślubić księżniczkę, ale którego z nich wybrać? Król postanowił ogłosić konkurs. Wszyscy, którzy starali się o rękę jego córki, musieli przynieść specjalny prezent odzwierciedlający ich wielką miłość. Kto przyniesie najlepszy prezent, poślubi księżniczkę.
Aha, sprytnie pomyślane.
Wieści o konkursie rozeszły się po całym królestwie. Usłyszał o nich Budi, biedny rzeźbiarz, który zawsze kochał księżniczkę.
Och!
Budi postanowił, że spróbuje wygrać. Jego specjalnym prezentem będzie rzeźba z drewna.
Z drewna?
Tak, piękny drewniany prezent, którym udowodni, jak bardzo ją kocha.
Uuu.
Kiedy Budi powiedział matce, po co tworzy tę rzeźbę, mama bardzo się zaniepokoiła. Nie sądziła, żeby księżniczka chciała poślubić biednego rzeźbiarza.
Ojej!
Budi powiedział mamie, żeby się nie martwiła, bo kiedy księżniczka zobaczy jego piękny prezent, zorientuje się, jak bardzo ją kocha i będzie chciała za niego wyjść.
Mama chyba się martwi.
Budi pracował cały poranek i popołudnie, aż do zmroku, a potem przy świetle księżyca w pełni. Zależało mu, żeby zrobić jak najpiękniejszy prezent.
Co to będzie? Powiedz nam, proszę.
Cóż,
Jaki też prezent mógłby jej dać, by jego żoną zechciała być? By piękna księżniczka rzeźbiarza wybrała i całym swym sercem go pokochała. Lepszy niż złoto, lepszy niż jedwab, lepszy niż olśniewający klejnot, lepszy niż perły, brylanty, rubiny, lepszy niż suknie ze złotej tkaniny. Sekretu z tego robić nie chcemy. Patrzcie dalej, zaraz wam powiemy.
Budi pracował ciężko przez całą noc, aż w końcu prezent był gotowy.
O, drewniana lalka.
Tak, piękna drewniana lalka. Budi ubrał ją w specjalny kawałek jedwabiu. Dostał go od babci, gdy był jeszcze dzieckiem. Teraz lalka miała też prześliczną sukienkę.
Cudowna!
Budi pokazał lalkę swojej mamie i wyruszył w podróż do pałacu. Mama wciąż się niepokoiła. Dlaczego księżniczka miałaby chcieć poślubić biednego rzeźbiarza?
Ojej, jakie piękne miejsce.
Budi udał się do pałacu, mając nadzieję, że jego prezent okaże się godny księżniczki. Kiedy dotarł już na miejsce, zobaczył dwoje bogatych książąt, którzy również przybyli z prezentami dla księżniczki. Budi zaczął się niepokoić. Ci książęta na pewno wydali mnóstwo pieniędzy na swoje prezenty.
Nie poddawaj się, dasz radę. Wszyscy składają dary. A!
Gdy Budi ujrzał księżniczkę Endę na tronie, wydała mu się tak bardzo piękna, że od razu zapomniał o strachu. Pamiętał tylko, jak bardzo ją kocha.
A!
Król Suharto klasnął w dłonie i przed gośćmi pojawili się tancerze.
Jaki piękny taniec! Hurra, brawo!
Następnie król Suharto poprosił o pierwszy prezent.
Książę przybył z piękną, złotą kolią wysadzaną diamentami.
O!
Księżniczka powiedziała: bardzo ci dziękuję. Wtedy książę oznajmił, że ma tyle pieniędzy, że jeżeli tylko by chciał, to mógłby jej kupić 10 takich koli.
10?
Król Suharto poprosił o wniesienie następnego prezentu. Drugi z książąt przyniósł przepiękną, jedwabną suknię.
O!
Uuu! Księżniczka powiedziała: bardzo ci dziękuję. Wtedy książę oznajmił, że ma tyle pieniędzy, że jeżeli tylko by chciał, to mógłby jej kupić 100 takich sukien.
100?
Budi widział to wszystko i znowu zaczął się martwić. Nadszedł czas, żeby i on ofiarował księżniczce swój prezent. Ojej, a może księżniczka zacznie się śmiać z biednego rzeźbiarza? Może lepiej odwrócić się i pójść do domu.
Dalej, Budi, nie poddawaj się.
Budi musiał być dzielny, bardzo dzielny. Pokłonił się przed księżniczką, a potem wręczył jej drewnianą lalkę.
O!
Księżniczka powiedziała: bardzo ci dziękuję, a potem spytała Budiego, ile jeszcze ma takich lalek. 10? Może 100? Ale Budi powiedział, że ma tylko jedną taką lalkę, bo jej wykonanie zabrało mu bardzo dużo czasu. Księżniczka powiedziała, że jest wdzięczna za wszystkie prezenty, które dostała. I że jeden z nich okazał się cenniejszy niż wszystkie pozostałe razem wzięte.
Który to? Który?
Tym prezentem była lalka, ponieważ istniała tylko jedna taka lalka na świecie.
Co?
Książęta powiedzieli, że mogą mieć wiele złotych koli i jedwabnych sukien, a rzeźbiarz mógł sobie pozwolić na zrobienie tylko jednej lalki. Dlatego była ona najcenniejszym prezentem ze wszystkich.
Ura!
Księżniczka Enda i Budi pobrali się, a potem żyli długo i szczęśliwie. Koniec. Najdroższy prezent, jaki możesz dać, to taki, w który serce włożysz swe. Za pieniądze go nie kupisz, ni diamenty. To prezent, który każdy dostać chce. Najdroższy prezent, jaki możesz dać, to taki, w który serce włożysz swe. Za pieniądze go nie kupisz, ni diamenty. To prezent, który każdy dostać chce.
Wystąpili Wiktoria Zawiła.